To jest świat marzeń. To jest mój sen. Witajcie, podróżnicy świata. Dzisiaj wybieramy się na kolejną podróż. Tym razem będzie to podróż do kopalni. Ale zanim to zrobimy, najpierw się prześpimy. Okej, i kładziemy się do łóżeczka. Czy ja śnię? Czekaj, czekaj, czy to jest najlepszy sen życia? To jest kolejny raj, to jest kolejny świat. Dobra, podróżnicy, w takim razie ubieramy zbroję, ja zakładam jeszcze mój kapelusz podróżnika i wybieramy się w podróż po raju. Kolejny raj, kochani. To jest już sen. To jest spełnienie marzeń, to jest sen. Ja chyba śnię, że jestem w takim świecie. Zobaczmy, z prezenta wypadły nam cukierki. Wow. To jest świat marzeń. To jest mój sen. Już wiecie, o czym żółw śni, gdy śpi. Już wiecie, że żółwik marzy o tym, by zabić tą ładną owieczkę. W ogóle, kochani, jak już jesteśmy w świecie marzeń, to mogę wam coś zdradzić, ponieważ ostatnio bawiłem się troszeczkę tym Terefere FiuWzdziuPackiem i wow! I dograłem parę modyfikacji, między innymi jest to modyfikacja na koszmary oraz piękne sny. Właśnie teraz znajdujemy się w pięknym śnie żółwia. Ale także dograłem jeszcze soundtracki ze Skyrima, dlatego jak będę na przykład wystrzeliwał łuk, to będziecie słyszeć wystrzeliwanie łuku, albo też strzelanie z muszkietu jest bardziej efektywne. Tak naprawdę jest teraz miliard rzeczy, które urozmaicą Terefere. To są moje sny. Właśnie teraz wraz ze mną weszliśmy w moje sny. I patrzcie. O, ten jest mocniejszy, to trzeba na niego użyć strzelbę. O, ale mnie odrzuciło. Dobra, jeszcze łuczku. O kurde. Tamten jest jakiś lepszy niż reszta. Okej. W takim razie, paróweczko, dzisiaj cię zjem na śniadanie. Czemu ty się leczysz? Parówka się leczy. Parówka się nigdy nie leczy. Parówkę jak zjesz, to nie odrasta parówka. Przecież to głód rozwiązany na świecie, jakby tak parówki się respiły. Chodź tu, ty mnie nawet nie uderzaj. Kurde, jaki... Muszę go chyba halabardą ściągać. Chociaż nie, dobra, wbijam w niego. O kurde, zaraz umrę. Okej, udało mi się. Chcę pokazać ci świat. Piękny, klarowne miejsce. Słuchaj dziś, moja desko, ten świat to jest marzeń snów. Wspaniały świat. Dzisiaj odkryję z tobą go. Bo to mych marzeń sen, to nie koszmar. Tutaj są także różne Prezenty. W ogóle wiecie co, jak już jesteśmy tutaj, to ja jestem w sumie ciekaw, co się znajduje pod tą powierzchnią. Może są tam jakieś minerały, których ludzkość nawet nigdy nie poznała. Zaraz zobaczymy. Dobra, kochani, niestety nic tam nie znaleźliśmy. Bo już powoli się noc robi, a co to jest jakiś fajny mały ptaszek. Dobra. Pozwiedzajmy sobie jeszcze świat i zaraz mamy w końcu łóżko i zaraz się wydostaniemy z tego świata. O, widzę jakiegoś cave'a, to tutaj wejdziemy. Może tutaj będzie więcej minerałów niż w realnym świecie. Jeszcze sobie tylko zbiorę ten prezent, uważając na tą parówkę. Okej, trzeba jednak parówkę zaatakować. Okej. W takim razie zbieramy naszą deskę. Gdzie ona jest? Tutaj jest nasza deska i wchodzimy sobie do tego cave'a. Wow! Fuck, muszę uważać na to, bo zaraz umrę. Jakiś, patrzcie, mamy tutaj jakieś rainbow materiały. Zbieramy je. To może być ostro cenne. W końcu nie zawsze można mieć realne sny. O, tutaj mamy jakieś żelazo, to zbieramy jak najbardziej. I w takim oto sposobie... Dobrze powiedziałem, że pójdziemy sobie na cave'y, tylko pójdziemy sobie na cave'y w świecie marzeń, w świecie snu. Jestem ciekaw, czy jak są dobre sny, czyli takie, w którym na przykład nie ma potworków, tak jak teraz, to czy są także sny złe, czyli że na przykład teleportujemy się do koszmaru jakiegoś, gdzie wszędzie są potwory, gdzie na przykład goni mnie jakiś Ash Ketchup z jego Pokemonami, czy raczej tylko jest ten świat marzeń. Trzeba będzie kiedyś przetestować i się bardzo często położyć spać, żeby sprawdzić ten mit. Dobra. Co to jest? Baby creeper, malutki creeperek. Ja nie mogę, ale... <laughs> Ale faza, stary, ty zawsze mnie straszyłeś. A teraz mogę cię oswoić? Mam gdzieś gunpowdera, mam tylko kulę po gunpowderu. Chwytaj moje kule. Nie chcesz. Dobra, czekaj, a chlebek? A, chcesz chlebka? Chcesz chlebka? Chcesz chlebka? Trzymaj chlebka. Dobra, niestety mi się nie przydasz, kolego. Ja tylko zrobię ci egzekucję. Jak przystało na creepery, umrzesz z prochu palnego. <laughs> Mały creeper. To może gdzieś tutaj będą jeszcze jakieś fajne małe stworzenia, trzeba poszukać. Żelazo. O, o, jest, jest, jest. Dobra, słuchaj, słuchaj. Zabiję twoje... Ile tutaj jest tych małych creeperów, słuchaj. Mogę cię oswoić, proszę. Daj się oswoić. W sumie zawsze marzyłem o tym, żeby mieszkać w świecie, gdzie nikt nie chce mnie zabić, ale to jest trochę nudne, no wybuchnij! Wybuchnij na mój widok, proszę cię, zabij mnie! Ty chociaż, ty, proszę cię, wybuchnij! Wybuchnij, jest! Ale czemu mi nawet damage'a nie zadałeś? Nie będę mieszkał w świecie, gdzie nic mnie nie chce zabić, gdzie wszystko jest nudne, bo chociaż powinno mnie zabić, wybuchnąć czy coś, nawet jak wybucha, to mnie nie zabija. No co się dzieje z tym światem? Ja w takim razie wracam do mojego normalnego świata. Nie ma przebacz, okej, kładziemy się.
Co? Rozumiesz, kobieto, że podczas snu umarłem i mi wszystkie itemy zniknęły? Znowu mi zniknęły wszystkie itemy. To, <laughs> nie. Ja walę, no to teraz nawet nie ma sensu robić odcinka, skoro nie mam itemów. W takim razie, kochani widzowie, serdecznie dziękuję za przybycie na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał świat marzeń. Jeżeli tak, to lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. I pamiętajcie, jeżeli wam się śni marzenie, to nie wracajcie do normalnego łóżka, bo umrzecie.